Nasze województwo potrzebuje sprawiedliwego rozwoju. Postawimy na ekonomię społeczną, będziemy wspierać tych, którzy sami sobie nie poradzą.
Nasze województwo potrzebuje więcej samorządności. Wprowadzimy wojewódzki budżet obywatelski oraz poszerzymy współpracę z organizacjami pozarządowymi.
Nasze województwo potrzebuje efektywnego wykorzystania środków europejskich. Zainwestujemy w innowacje oraz infrastrukturę niezbędną dla mieszkańców.
Nasze województwo potrzebuje polityki zrównoważonego rozwoju. Zadbamy o czystą wodę i powietrze dla nas i naszych dzieci.
Nasze województwo potrzebuje ludzi kompetentnych. Pracując dla jego mieszkańców, udowodnimy, że warto postawić na kandydatów S L D Lewica Razem.